Książeczka, recykling z naklejkami, taka jak ta wczorajsza. Jak ta wczorajsza, tak? Tamta była o lesie, ta jest o recyklingu. Mamy tu naklejki. Kotusiu, nóżki na dół. Ja wezmę jedną kartę, ty drugą. Będziemy wklejały tak jak wczoraj, po numerkach, tak? Odłóż sobie plastelinę na boczek, kochanie. I tu masz numerki 1, 2, 3, tak?
Jestem.
A później sobie tę książkę przeczytamy, jak powklejamy wszystkie naklejki.
C. Jest.
Książka wydana przez wydawnictwo Jedność. Wczoraj przerobiłyśmy książkę o lesie.
Jest.
Gdzie ja ją mam? Tę o lesie.
C.
To jest. Ona taka cieniutka. Tak wygląda ta o lesie. Było sporo naklejania. Treści są bardzo proste, podstawowe, takie, które dziecko powinno w czwartej klasie podstawówki wiedzieć, trzeciej, czwartej. Można śmiało sięgnąć po tę książkę z dzieciakami z klasy pierwszej. Tekstu jest mało, dlatego dzieci chętnie posłuchają w pierwszej klasie, a w drugiej klasie myślę, że tak po jednej stronie dziennie będą w stanie samodzielnie przeczytać wiadomości. Jest naprawdę sporo takich podstawowych i będziemy wiedziały, co w jaki sposób przerabiać.